Cześć wszystkim, z tej strony Przemek i jak zwykle witam Was na kanale FLYSTORE. 25 lipca odbyła się premiera nowego modelu ze stajni DJI, jakim jest Air 3. No i dzisiaj zabierzemy się za jego odpakowanie, zobaczymy, co tam jest w środku. Także zaczynamy. Tutaj mamy torbę i lecimy po kolei. Co my tutaj mamy? Tutaj śmigiełka, cały komplecik. Nowiutki hub do ładowania. Nowe baterie. Ciekawy jest ten mechanizm tutaj odblokowywania. Co my tu mamy jeszcze? Papierologia, nie mniej ważne. Kabelek USB-C, USB-C. Przejdźmy do konkretów. Nowa aparatura DJI RC2.
W dłoni leży identycznie, ale nowością są te antenki. Jeżeli chodzi o ergonomię, chyba jest to samo. Guziki, guziczki, bardziej plastikowe mam wrażenie niż w poprzednich modelach, ale reszta bez zmian. Jest ok. Pusto. <laughs> Czyli mamy to wszystko, przechodzimy do najważniejszego, czyli do samego drona. I tu jest magia. Jak zwykle w nowym dronie. Jak to się otwiera? Jest. Air 3. Nowa podwójna kamera. Wygląda obiecująco, jeżeli chodzi o samą formę, bardzo zbliżona do R2S moim zdaniem. Jeżeli chodzi o wagę, dość lekki. Jakość wykonania, jak to u DJI, na wysokim poziomie. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to nowa podwójna kamera. Czujniki typu fisheye, podobne do tego, co znajdziemy w Mavicu 3 Pro. Ładowanie USB typu C, co jest nowością, na co wielu z Was na pewno czekało. Bateria na wcisk, jak już w większości modeli DJI, co jest na pewno lepszą opcją, aniżeli montowanie jej od góry. No i sama bateria, która w porównaniu do dwójki zmieniła swoją formę dość znacznie, także Na pewno czas lotu przez to będzie dużo wyższy, dużo większy. Porównajmy sobie teraz wymiary obu sprzętów. No, jak można zauważyć, gabaryty troszeczkę urosły, nawet dość sporo. Jeżeli chodzi o zasięg ramion, to jest bardzo duża różnica. R2SK wydaje się teraz bardziej wersją mini. Porównanie samych baterii, jak już wspomniałem, inna metoda montażu, jak i samego rozmiaru, co na pewno przełoży się na dłuższy czas lotu. Jak producent podaje 48 minut, dość sporo, ale z przymrużeniem oka gdzieś około minus 5 minut z reguły trzeba odjąć. Co do samych kontrolerów, niemalże identyczne, ten może troszeczkę ciemniejszy, ale to kwestie waga. Mam wrażenie, że ten troszeczkę cięższy, pewnie przez uwagę na zamontowanie dodatkowych anten. Pokrętła tutaj srebrne, tutaj taki bardziej plastikowe. Mam wrażenie, że te bardziej solidne od tych. U dołu lekkie zmiany, nie ma zaślepki na kartę oraz kabelek, jak w przypadku RC. Guziki funkcyjne te same, miejsce na drążki te same, joysticki te same. Sprawdźmy jeszcze tu. Przechodząc do podsumowania, jestem zadowolony. Jest to mniej więcej to, czego oczekiwałem od tego modelu. Także dla mnie na duży plus. Moje pierwsze wrażenia po rozpakowaniu tego drona są naprawdę pozytywne. Myślę, że będzie to kawał dobrego sprzętu. No ale że był to tylko unboxing, także pierwsze swoje wrażenia na pewno przedstawię Wam w późniejszym terminie. Jak wspomniałem, na ten moment wydaje się, że będzie naprawdę dobrze. Kamera na plus, fajny kontroler. Na pierwszy rzut oka zauważyłem, że jest może trochę nawet jaśniejszy, także będzie to może miało wpływ na pewno będzie miało wpływ na loty w słoneczne dni. Wymiar drona większy, dla mnie sporo większy. Czy się tego spodziewałem? No szczerze nie, myślałem, że jest tutaj pole do zmiany. Myślałem, że dron serii R może nawet troszeczkę zmaleje.
Teraz R2S wydaje się bardziej mini od Aira trójki. No, niemniej przypuszczam, że przełoży się to na samą obsługę tego drona w locie, będzie bardziej stabilny. Patrząc na same śmigiełka, są one sporo większe. Na pewno też to przełoży się na dźwięk tego drona, bo jak wiemy, tutaj naprawdę było mocno świszcząco, że tak powiem. Przydałoby się tutaj bardziej coś stonowanego, żeby po prostu nie było tego słychać, bo w tym dronie naprawdę było to irytujące, przynajmniej dla mnie. No i cóż. Także jeżeli chodzi o więcej szczegółów, jeżeli chodzi o specyfikację drona, jego zachowanie, parametry i tak dalej, na pewno ukaże się to na dniach. Planuję mocno popracować nad tym dronem w najbliższych dniach, no i podzielić się z Wami moimi wrażeniami na jego temat. Także serdecznie Was już zapraszam na kolejny odcinek. Z mojej strony to wszystko. Jak zwykle z tej strony mówił do Was Przemek na kanale flystore.pl. No i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.